Ja jestem tym dobrym synkiem.
Tak, ty tak jesteś zajebisty po prostu. Od kwietnia mieszkając w Warszawie 5 kilometrów ode mnie, jesteś chujowym synkiem i tyle ci powiem. Kurwa, gówno cię obchodzę i taka jest prawda.
Ale kasę ci wysyłam.
Nie mnie, tylko na swoje mieszkanie. Nie jestem ci nic winna. Ile ja pieniędzy w ciebie włożyłam, jak ja harowałam na ciebie, to ty kurwa, żebyś połowę tego dla swoich dzieci zrobił.
Dlatego chcę dwójkę naraz zrobić, żeby nadrobić to.
No to zrób dziesiątkę, chuj mnie to obchodzi już. Mam cię, synu, dosyć.
To mam przyjeżdżać czy nie?
Masz przyjeżdżać.
Czyli mnie kochasz jeszcze?
Jeszcze trochę.
Dobra, koniec tego, to jest.